Rok dwa tysiące dwudziesty czwarty był dla mnie rokiem wyjątkowym. To rok, w którym przewartościowałem swoje życie. Zrozumiałem, że mam je tylko jedno i to w moich rękach jest jego los. Stało się to za sprawą choroby mojej żony. Diagnoza nowotworu wykrytego przez przypadek dała mi do zrozumienia, jak ważne są badania profilaktyczne oraz dbanie o swoje zdrowie. Pchnęło mnie to do zwrócenia większej uwagi na swoje zdrowie, na zbadanie tych części mojego ciała, o których istnieniu nie myślę w życiu codziennym. Rok dwa tysiące dwudziesty piąty to kolejny rok zmian. Po pierwsze, to w tym roku obchodzę swoje czterdzieste urodziny. Po drugie, korzystając z programu profilaktycznego czterdzieści plus, zrozumiałem, że trochę się zaniedbałem, a wyniki mojego cholesterolu wyglądają źle. To z kolei skłoniło mnie do tego, aby po dłuższym czasie wrócić do biegania. I w trakcie tego biegania, mając czas tylko dla siebie, mam momenty, w których moja głowa wypełnia się wieloma pomysłami. Tak też narodził się projekt Od Góry do Dołu. Projekt na wyjątkową podróż dla lepszego jutra. A więc już w sierpniu wyruszę w wyjątkową podróż, którą rozpocznę na Rysach jako najwyżej położony punkt w Polsce, z których to zejdę, wsiądę na mój rower, przejadę przez całą Polskę do Marzęcina, najniżej położonego punktu w Polsce, a stamtąd prosto do Gdańska, gdzie planuję zakończyć swoją podróż trzynastego sierpnia, w dniu moich urodzin. Oczywiście, jeśli mi los na to pozwoli. W trakcie tej podróży, pod patronatem Fundacji Raknroll, będę promować badania profilaktyczne całego ciała, od głowy do stóp, czyli od góry do dołu. Dlatego bądźcie ze mną, śledźcie moją wyjątkową podróż, badajcie się i bądźcie zdrowi.